Cześć, witam Was bardzo serdecznie w Mechaniku Maszyn Rolniczych. Tym razem w zleceniu 19 najpierw musimy sobie wykonać jazdę po torze testowym, dopiero potem naprawę przegubów tylnych, co jest zawarte w opisie tego zlecenia. Więc tylko z tyłu te przeguby trzeba będzie wymienić, czy tam naprawić, zregenerować, bo chyba się nie da teraz. No właśnie, najpierw trzeba jazdę testową, więc idziemy na tor. No i tak, jazda testowa wykonana, teraz naprawa przegubów, więc trzeba będzie te koła zdemontować. Albo może sobie na razie zbadamy te przeguby. 19%, a ten ile miał? 31. Ten z prawej strony jest w troszkę lepszym stanie, ale nadal jest to dość niski stan. Ok, odkręcamy sobie to koło, troszkę śrubek i potem sobie wymienimy ten przegub. Tylko kurczę, nie wiadomo, czy będzie się dało je naprawić, czy trzeba kupić nowe. To się zaraz zobaczy. Zaraz coś zobaczę. Nie, teraz się karty zlecenia nie da otworzyć chyba. Zaraz się zobaczy też, jaką kwotę mamy na naprawę tego. Wiadomo, no najlepiej naprawić jak najniższym kosztem, żeby więcej było dla nas. Budżet 310 zł. Dużo budżetu nie ma, no to może się uda naprawić te przeguby. A widzieliście też? Bo teraz tak mi... Chociaż najpierw te koło odkręcę. Tamten podnośnik wisiał w powietrzu znowu. Dziwnie one są jakoś podłożone, te podnośniki, te lewarki. Z tej strony, no, chociaż też wisi w powietrzu. Na niczym się to nie opiera, tylko sobie tak po prostu jakoś wisi. Dobra, trzeba zdjąć tą piastę, bęben i odkręcić ten przegub. I zaraz się zobaczy, czy da się je naprawić. No mamy tylko 310 zł. Kurczę, to tu nie ma za bardzo jak szaleć z tą wymianą, z tą naprawą tego wszystkiego.
Przecież nam też się należy. Dobra. Mimo wszystko będziemy próbować. Da się naprawić. 109, znaczy 103 i tutaj 121 za naprawę. No to dla nas też jeszcze tam troszkę zostanie. Naprawimy sobie jeden. Naprawimy sobie drugi. I możemy zakładać nasze naprawione, zregenerowane przeguby. Przykręcimy sobie ostatni ten przegub, ten drugi przegub, po czym te elementy, które są bez śrubek i zobaczymy. No to już wszystko, na pewno wszystko, bo tylko te przeguby były do wymiany. No i jazda testowa, ale jazda testowa była na początku i teraz raczej nie będzie. Bo tam na liście tylko jedna była, która już jest zaliczona. Tak więc po przykręceniu tych ostatnich trzech, dwóch śrubeczek możemy już chyba oddać ciągnik. Sprawdźmy. No dokładnie. Wszystko jest już zaliczone, więc oddajemy ciągniczek. Tym razem, co my tam mamy? Klient ma problem z zapieczonymi elementami piast w tylnych kołach. Znowu piasty? Dokonaj wymiany uszkodzonych elementów, czyli piasty w tylnych kołach. I znowu tylne koła, tak? Ale tym razem piasty, no to troszkę mniej będzie odkręcania. Tylko te koła i piasty się powinno dać od razu wymienić. Teraz zresztą zobaczymy, w jakim stanie są te piasty. Stan piast 12% tej piasty, czyli to jest bardzo malutko. Może od razu sobie ją zdejmiemy, żeby potem nie przechodzić do tego koła. W drugim kole pewnie też do wymiany jest piasta, bo jak było, żeby sprawdzić stan chyba obu piast, czyli w tym kole też musi być zepsuta. Tak mi się wydaje. Zbadajmy. 10%, nawet bardziej zepsuta od tamtej. No dobra, też się da naprawić? No da się, tylko że naprawa piast jest droższa. A jaki jest budżet? 370. Strasznie mało nam tego budżetu dają. Ale dobra, naprawimy sobie tą piastę i założymy. Jazda po torze testowym też jest? Oczywiście, że jest. Nie, <laughs> dlaczego ja kliknąłem demontaż? No. Założymy sobie, przykręcimy sobie kółko.
Zamontujemy piastę z drugiej strony i również ten tor testowy sobie przewiniemy, tak jakby, no, przewinę ja. Założymy sobie drugie koło. No dobra, także piasty zostały wymienione. Tak, ptaszek się pojawił, piasty zostały naprawione. No i jazda testowa została wykonana, więc możemy sobie kolejny naprawiony ciągnik oddać. Szczerze mówiąc, myślałem, że trafi się jakiś kombajn, a tu znowu ciągnik, Władek. Ale tym razem tylko wymiana akumulatora. Klient zgłasza konieczność wymiany akumulatora w maszynie. Nie powinno to być nic ciężkiego, nic trudnego. Tylko gdzie jest akumulator we Władku? Tu chyba. W tym czymś. Znaczy tu siedzi ten akumulator. Tylko jak go wyjąć? Bo pewnie przez tą maskę. Przez silnik, znaczy jak się kliknie, no właśnie. Myślałem, że przez kabinę jakoś to się uda wyjąć, ale nie. Tutaj jest do wyjęcia. Akumulatora naprawić się, no właśnie, chyba nie da. Trzeba kupić nowy. Mamy coś w schowku. W schowku jest tylko akumulator 30%. No to co, kupimy ten akumulator. W silniku może będzie ten akumulator. No jest akumulator 500 zł. Ile mamy nas? Równo 500 mamy. Kurczę. To pieniądze, które za zlecenie dostaniemy, to będą tylko te z odzysku chyba tamtego starego akumulatora, bo jak za ten akumulator musimy dać 500 zł, no to niestety, ale byśmy wyszli na zero. Maskę trzeba zamknąć i zobaczymy. 70 za sprzedaż starego. Ok, szybkie zleconko wykonane. Stemplujemy. No i znowu kolejny ciągnik. Znowu jazda po torze testowym jako pierwsza, ale potem klient mówi, że traktor ściąga w prawą stronę. Serio na tym torze testowym ściąga ten ciągnik w prawą stronę. Ja nie skręcam, a on... Ciekawe, czy koła też są krzywo. No, koła też są skręcone. Nawet jak ja nie skręcam, to ciągnik ściąga w prawą stronę. Więc to nie jest tylko tak, że tam było napisane, że ściąga w zleceniu. Nawet przy pierwszym etapie układ kierowniczy jest niesprawny. No tak, bo było to elegancko widać.
Więc trzeba teraz wymienić, zlokalizować i wymienić elementy, które to powodują. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czemu to może ściągać w prawą stronę. Ale może zbadamy sobie wszystkie elementy tutaj tego układu kierowniczego. Te, które się będą dały zbadać. Zwrotnica na pewno jest zepsuta z prawej strony. Uchwyt piasty. A łożysko? Łożysko również. Piasta, no nie wiem, czy też. Piasta jest już ok. Czyli całe tutaj te zwrotnica z uchwytem piasty i z łożyskiem do wymiany. Bądź do naprawy, no nie wiem. Zobaczymy, czy to się będzie dało naprawić. A z tej strony? Z tej strony powinno być ok. Ściąga na prawą stronę. No ale nie wiadomo, nic nie wiadomo. Może być i tutaj coś nie tak. Nie no, raczej tu jest ok wszystko. Czyli z tamtej strony tylko będziemy musieli naprawić albo wymienić te elementy. No, tylko przy tym prawym kole musimy te elementy pomarańczowe, które mają po 20, 26, 25% zużycia, trzeba je naprawić. Dobra, demontujemy koło. Tak ja bym chciał jeszcze, o właśnie, zmienić sobie na ten tryb nie kondycji, tylko tego normalnego widoku, bo to ładniej wygląda przy odkręcaniu. A już wiemy, które elementy trzeba odkręcić, więc można sobie bez tego trybu kondycji to zrobić. Łożysko, uchwyt piasty i zwrotnica. Tylko żeby zwrotnicę wyjąć, to trzeba ten drążek odkręcić. Drążek i to te ramię. Ale te ramię to już jest bez śrubki. Zwrotnica ma jedną śrubeczkę. No dobra, uda się coś naprawić? Łożysko, uchwyt piasty i zwrotnicę. Wszystko się chyba da naprawić. Więc możliwe, że tym razem troszkę więcej kasy wpadnie za to zlecenie. Dobra. Założymy sobie te elementy. Montaż. Zwrotnica.
Ramię zwrotnicy. Może drążek później, a na razie te elementy, które były do naprawy. Dobra, zobaczymy. No, w sumie już wszystko jest zrobione, tylko trzeba założyć koło i drążek. Fajnie, że pokazało nam, że jest wszystko już wymienione, zrobione. Nie liczyłem, ile tej kasy tak naprawdę będzie, ile nam zostanie, ale na pewno więcej niż z wymiany akumulatora. W sumie kto by za wymianę akumulatora płacił aż tak dużo. Także wszystko jest już elegancko naprawione, zrobione. Mam nadzieję, że klient będzie zadowolony. No i wreszcie jakiś kombajn wjechał, zielony kombajn. Wymień pompę paliwa. Klient prosi o wymianę pompy paliwa. Okej, tylko teraz tak, gdzie jest pompa paliwa? Jest ona zaznaczona kondycją? Pompa paliwa zasilająca. Nie wiem, czy to o tą pompę paliwa chodzi? Tą pompkę. Zbadajmy sobie ją. Nie, to nie jest ta pompa paliwa. Pompa paliwa. To jest pompa wtryskowa, tak? To jest pompa paliwa zasilająca, to jest pompa wtryskowa. Pompa paliwa wtryskowa. No i ma 10%, to na pewno musi chodzić o tą, tylko żeby ją... Przewody, nie, przewody. Co tu najpierw trzeba wyjąć? Przewody? Jednak przewody, tylko nie chciały się jakoś wcześniej wyjąć. Teraz też te przewody trzeba jeszcze wyjąć i kompresor olejowy. Teraz dopiero tą pompę wtryskową. Chyba wszystko będzie, oprócz, jak się tą pompę wtryskową naprawi. Też się da naprawić. Tylko tym razem dużo nam z tego zlecenia nie wpadnie kasy, ale też się tą pompę da naprawić. I od razu sprawdzę, czy wszystko. No, jednak to była ta pompka.
Trzeba tylko założyć jeszcze te przewody paliwowe, olejowe. No kurczę, ciężko jest. No, czasem ciężko jest na ten przewodzik natrafić. To chyba wszystko jest tak. W schowku pusto. Chyba wszystko. Szkoda, że tak szybko ten kombajn musi wyjechać. No ale może w następnym zleceniu też się coś ciekawszego trafi. Czy zlikwidowanie przyczyny hałasu będzie ciekawsze? To się zaraz okaże. Klient skarży się na dziwne odgłosy w okolicach prawego koła. Tym razem bez jazdy testowej na początku. W okolicach prawego koła, czyli dość podobne zlecenie do tego przed kombajnem. W okolicach prawego koła słyszy hałas, tak? Czyli łożysko przednie. Czy tylko łożysko przednie? Tego nie wiem. 160 zł budżetu. Czyli możliwe, że tylko to łożysko przednie do wymiany, do naprawy i wszystko. Więc naprawdę te zlecenia, które teraz są, są tak szybkie i proste. Jedno zlecenie można zrobić, ja wiem, w 5 minut spokojnie, pewnie nawet i szybciej. Te łożysko zaraz zobaczymy, ale pewnie tylko te łożysko, nic więcej. No i można sprawdzić. No dokładnie, tylko te łożysko. I założymy koło i to będzie koniec tego zlecenia. Naprawdę szybciutkie zlecenie. Poprzednie też były szybkie, co tam akumulator, pompa paliwowa, naprawdę bardzo szybkie zlecenia. Nie wiem, czy się coś jeszcze ciekawszego, dłuższego trafi, czy tylko teraz takie zlecenia drobne będą przez jakiś czas. Zlokalizuj i napraw siłownik zaczepu. Mamy chyba kolejne dość szybkie zlecenie. Klient ma problem z działaniem głównego siłownika do podnośnika, jednak nie ma dostatecznego budżetu na nową część. Potrzebna będzie regeneracja. I tak najczęściej naprawiam, co im będę nowe części kupował. Dobra, siłownik podnośnika, nie wiem, który on siłownik chce naprawić. Teleskop, ramię podnośnika, sprężyny.
A, tu ten siłowniczek. Jeden siłownik. Kurczę. To jest teleskop i to jest teleskop, ja wiem czy główny, no jeden. Myślałem, że to będzie coś grubszego. Także mamy do wymiany, do naprawy tylko ten teleskop, ten siłownik. Czy tak go się wyjąć bez odkręcenia? Da się. Wyszedł spokojnie. Więc naprawmy sobie ten teleskop 79. Klient nam daje 90. Serio skąpy klient. 11 zł. Za robocizna. Tak, ale już nie wymaga toru testowego. Gdzie tam za 11 zł jeszcze bym mu tor testowy. Jeszcze bym mu ciągnik testował. A no ale w sumie to podnośnik jest, to bym musiał testować tylko jakoś, nie wiem, przy maszynie. A na torze testowym takiego czegoś nie ma. Dobra, zakładamy ten teleskop. To chyba wszystko, tak? Musi być wszystko. Oczywiście, że wszystko. Kolejne drobne zleconko. Stemplujemy. Mam nadzieję, że kolejny klient będzie zadowolony.